Uprawa pod owies, Zetorem pięćdziesiąt siedem osiemnaście, starym dziadkiem uprawa pod owies, kurde bele. Bo ojciec jakoś nowym nie chciał jechać, bo, bo klepie, że, że to się może tam się rozpieprzy czy coś i, i tak tam gada. Kurde bele. Hmm. Ale jakoś tam Zetorek idzie, kurde mol. Robota powoli idzie, kurde molczyk. Hmm. Hmm, hmm, hmm. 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 Na pewno by ten nowszy lepiej szedł Zetor, ale się rozgląda, że takie, że to i tak lekka robota, gadał. Mhm. Powoli robota idzie i tym, kurde mol. Pozdrawiam serdecznie widzów! Dzięki za sub-, za subowanie, za oglądanie. Dziękuję wam, widzowie, że jesteście ze mną. I proszę mnie więcej nie hejtować. Jak mówi komentarze, nie pisać, tylko pisać ładne komentarze, a nie kurde bele jakieś hejterskie, srerskie piszecie i czasem mnie wkurzacie. Pozdrawiam was i życzę miłego dnia, widzowie kochani. A my dalej robimy prawie kultywatorem pod owies. Tylko kopci idzie robota, jak po Żydzie.